Bashar o modlitwie.
The idea of prayer is simply an attitude of gratitude in the present tense.
Idea modlitwy to po prostu nastawienie na wdzięczność w teraźniejszości.
In other words, you are in a state of being grateful for your existence and grateful for what you have.
Innymi słowy, jesteś w stanie bycia wdzięcznym za swoją egzystencję i wdzięcznym za to, co masz. I gdy ja mówię za to, co masz, co tak naprawdę mam na myśli, w każdej chwili to, co jest dla ciebie ważne, co jest wymanifestowane w twoim życiu, już istnieje, już to masz.
And when I say what you have, what I'm actually saying is every single thing that is truly important for you to manifest in your life already exists. You already have it. You just don't know you have it because you can't see it, because you're not in the right frequency to allow it to become visible to you.
Po prostu jeszcze tego nie wiesz, ponieważ nie możesz tego zobaczyć, ponieważ nie jesteś w odpowiedniej częstotliwości, żeby pozwolić, by to było widziane dla ciebie.
So prayer is being in the attitude, the energy state of gratitude that you already have what it is you're wishing for, knowing that you have it, knowing it will manifest exactly when it needs to, where it needs to, and thus by being in that energy state, you're aligning with what you might euphemistically call the unconditional support and unconditional love of creation, which is so unconditionally supportive and so unconditionally loving, it will even allow you to believe you are not unconditionally loved.
Więc modlitwa to bycie w stanie energii, wdzięczności, że już to masz, to co jest twoją, twoim pragnieniem, twoim życzeniem. Świadomość tego, że to masz, świadomość, że to się wymanifestuje. I dlatego, gdy jesteś w tej energii, dorównujesz się do niej, do tego, co nazywacie bezwarunkowym wsparciem i bezwarunkową miłością kreacji, co jest tak bezwarunkowo wspierające, że nawet pozwala ci wierzyć, że nie masz bezwarunkowej miłości.
That's how unconditionally loved you are.
Tak bezgraniczną miłością jesteś. Pozwala ci, by wierzyć, co jest prawdziwe, a co nie.
It'll allow you to decide what's true for you, because you are a unique experience and it wants to experience itself through your unique eyes.
Ponieważ ty i twoje unikatowe doświadczenie chce doświadczyć siebie poprzez twoje oczy, więc bądź sobą najbardziej jak potrafisz.
So being yourself as fully as you can is up to you. And prayer just puts you in the state where you're more aligned with the idea of that unconditional love that allows you to recognize that it's okay to be who you truly are.
I modlitwa tylko wkłada cię w miejsce, w którym jesteś bardziej zrównany z pomysłem, że bezwarunkowa miłość pozwala ci rozpoznać, że to jest okej być tym, kim jesteś.
Prayer is not about asking for something you don't have.
Modlitwa to nie jest proszenie o coś, czego nie masz.
Prayer is an attitude of gratitude for what already is, and thus being in alignment with it so it becomes visible to you.
Modlitwa to świadomość wdzięczności za to, co już istnieje i dlatego to staje się widzialne dla ciebie.
There is nothing outside of creation.
Nie ma nic na zewnątrz kreacji. To, co ty nazywasz Bogiem, to wszystko, co istnieje.
What you call God is all that is.
To ty, to krzesło, to pokój, to niebo, to planeta, to gwiazdy, to wszystko, wszystko to jest zrobione z Boga, ponieważ nie ma nic innego, z czego mogłoby to być zrobione.
It is you, it is the chair, it is the room, it is the sky, it is the planet, it is the stars, it is everything. Everything is made of God because there's nothing else to make anything from. So all of you, all of us, everything is what you call God experiencing itself as everything.
Więc wszyscy z was, wszystkie rzeczy, to wszystko jest tym, co nazywacie Bogiem, które doświadcza samo siebie jako wszystko.
This is the second law. The one is the all.
To jest drugie prawo.
The all are the one.
Jedno jest wszystkim, wszystko jest jednym.
Does that make sense?
Czy to ma sens? Wszystko jest jednym, jedno jest wszystkim. Czy to ma sens? To jest, to jest najważniejsze i zaczynamy od końca. Wszystko jest jednym, jedno jest wszystkim. I niezależnie, czy nazwiesz wszystko, co istnieje, czy jedno, które istnieje, czy Bóg, czy źródło, czy jakąkolwiek inną nazwę, w jakiejkolwiek innej religii, wszystko jest jednym, jedno jest wszystkim. A jeśli wszystko jest jednym, to tak naprawdę, nazwijmy to Bóg, to ty jesteś jego częścią, jesteś doświadczeniem. Bóg doświadcza tego fizycznego życia i tych elementów, na przykład złości, miłości, szczęścia, niedoli, traumy i tak dalej, Dzięki tobie, gdy ty to przeżywasz, Bóg tego, to doświadcza, to przeżywa, więc jednocześnie można nazwać, że nie ma czegoś takiego jak dobro i zło, nie ma czegoś takiego jak negatywne i pozytywne. To są tylko i wyłącznie nazwy, które my dajemy. Tak naprawdę można powiedzieć, że to wszystko to jest po prostu doświadczenie. I jeśli chodzi o jeszcze dodatkowe słowo, takie słowo mocy, to jest wybór, decyzja. To ja wybieram, czy sytuacja była pozytywna, czy negatywna, czy ja ją określam, bo to jest tylko i wyłącznie moja opinia, moja ocena, czy ona była pozytywna, czy negatywna. I teraz do początku tego, tego filmu od Bashara, a mianowicie czym jest modlitwa. Modlitwa, ja, ja bardzo często w momencie, w którym krytycznie patrzałem na, na różnego rodzaju religie, na, na tej, w której ja się wychowywałem, to, to w momencie, w którym z tego wyszedłem, słowo modlitwa, słowo Bóg, słowo rytuały było dla mnie czymś, czymś negatywnym, ale to też była moja opinia. Teraz w momencie, w którym wiem, czym tak naprawdę jest modlitwa, modlitwa to jest po prostu, tak jak Bashar powiedział, wyrażanie swojej wdzięczności. Więc w momencie, w którym wyrażasz wdzięczność za to, co masz w tej chwili, to jest modlitwa. Modlitwa to nie jest wyklepanie regułki od A do Z, bo tak naprawdę tutaj chodzi o intencję, chodzi o twoją energię, twoje, twoje emocje i w momencie, w którym wyklepiesz regułkę <clears throat> typu na przykład e, święty, coś tam i tak dalej, no <laughs> po prostu nie będę wchodził w tematy, ale zwykła regułka, którą ktoś cię nauczył i to jest tradycyjnie przed pójściem spać, wyklep tą regułkę pięć razy. Tak, tak można to nazwać. Wyklep tą regułkę pięć razy. To za piątym razem, za dziesiątym razem, po miesiącu, to już nie ma dla ciebie żadnego znaczenia. I nie patrzę krytycznie na żadną osobę, która wymawia te konkretne rzeczy, które piszą w jakichś książkach albo piszą w jakichś katechizmach czy coś takiego. Nie, bo jeśli osoba naprawdę to czuje, wtedy ona nie klepie regułki, ona czuje każde słowo, ona czuje energię, gdy to wypowiada, więc nie jest to nic złego, bo to tak naprawdę chodzi o to, żeby wypowiadać swoją wdzięczność uczuciu wdzięczności. Więc nie regułka typu jestem wdzięczny za moją koszulkę, jestem wdzięczny za swój pokój, jestem wdzięczny za kamerę, jestem wdzięczny za każdego widza i tak dalej. I taka, taka tylko i wyłącznie klepanina. Nie. W momencie, w którym czuję naprawdę, jestem wdzięczny. Jestem wdzięczny za ciebie w tej chwili. Za to, że na mnie patrzysz, za to, że mnie słuchasz, zawsze, za to, że zainwestowałeś swój czas akurat w ten film, żeby go kliknąć i zobaczyć. Jestem ci naprawdę bardzo wdzięczny. W momencie, w którym w tej chwili przerwiesz ten film i już nie obejrzysz go, go do końca i żadnego następnego i nawet klikniesz unsubskrypcję, żeby wyłączyć subskrypcję, jestem ci wdzięczny ze względu na to, że to jest moje doświadczenie. Doświadczenie Pojawianie się nowych ludzi, pojawianie się i doświadczenie utraty jakichś ludzi. Ale to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo według reguły podążaj z ekscytacją tak mocno, jak potrafisz, bez nalegania na oczekiwany efekt. To ktoś by mógł powiedzieć, że jest regułka, ale po prostu to jest wryte we mnie już, wygrawerowane w sercu. To w tym momencie ja doświadczam i ja jestem wdzięczny, że mogę robić tu i teraz to, co kocham robić tu i teraz. W tej chwili niesamowitą przyjemność sprawia mi mówienie. Jeśli tobie sprawia przyjemność słuchania tego, to jak najbardziej okej. Jeśli napiszesz mi komentarz, jak najbardziej okej. Jeśli klikniesz jakiś tam guziczek subskrypcji, dzwoneczka, czy, czy lajka, czy coś takiego, to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, ze względu na to, że dzieje się coś takiego, co się nazywa algorytm duszy. O czym za jakiś czas może, może powiem, może w następnym filmiku udostępnię coś takiego. Ale on jest dużo ważniejszy i dużo mocniejszy niż algorytm YouTube'a, a algorytm TikToka, algorytm Google, czy algorytm czegokolwiek innego, co jest cyfrowym, zapisanym algorytmem. Tak, A I uczy się, w jaki sposób go rozwinąć, ale tak czy owak to jest coś sztucznego. Algorytm duszy jest dużo, dużo mocniejszy. Ale tutaj wracając, chodzi o wdzięczność. I chociażby można powiedzieć przy następnym filmie, jestem wdzięczny, że rozpoznałem coś takiego jak algorytm duszy i nie muszę na początku filmu napis- powiedzieć lajkuj, komentuj, subskrybuj, naciśnij dzwoneczek, lajka i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest zbędne. Tak naprawdę jeśli mnie oglądasz i nie nacisnąłeś subskrypcji, ale oglądasz mnie, to jest wystarczające. Jeśli obejrzałeś mnie tylko raz, tylko trzy razy, jeśli nigdy więcej mnie nie obejrzysz albo zobaczysz wszystkie filmy następne i napiszesz komentarz i zrobisz to, co masz zrobić, to to jest twoja ekscytacja i robisz to, co ty czujesz, a ja jak najbardziej akceptuję ciebie. Jestem wdzięczny za to, że jesteś taką osobą, jaką jesteś. Jeśli masz ochotę napisać mi wielkiego hejta z tego, że nie lubisz tego, co mówię i sposobu, w jaki mówię, napisz to. Tak, jak najbardziej. To będzie moje doświadczenie, a w momencie, w którym wejdziemy w interakcję, to będzie nasze wspólne doświadczenie i będę za nie wdzięczny. Także do zobaczenia w następnych filmach. Być może. Do zobaczenia w komentarzach albo w kontakcie bezpośrednim. Do zobaczenia. Cześć.